Między mną a tobą nieskoszone trawy, niedomknięte usta, niepojęte sprawy.
O czym śniłam? Jeśli chodzi o moje sny, to nie chcielibyście wiedzieć, co mi się śni. To są zazwyczaj jakieś koszmary, z których się wybudzam z radością, że już jest dzień. Ale na jawie jak najbardziej śnię. Wyśniłam sobie tę płytę, nad którą pracowałam kilka lat i faktycznie jej początki sięgają pandemii. Tworzenie tego albumu rozpoczęło się w pandemii, co było takim dziwnym właśnie momentem dla wszystkich nas, takim międzyczasem. I wtedy przyszedł do mnie tytuł Śnienie i bardzo mi zależało na tym, żeby ten album to był taki zbiór opowieści zawieszonych między światami, między tym, co realne, a tym, co wyśnione, między taką chłodną przytomnością umysłu, a uniesieniem sennym. Więc udało się, jestem z niej bardzo dumna i jestem w trasie od zeszłego roku, od zimy przez wiosnę tego roku. Koncertujemy, gramy piosenki z tego albumu i zabieramy wszystkich do nieba. <laughs> Zawsze jest tak, że ta scenografia, którą od paru lat zawsze staram się wozić ze sobą na każdy projekt inną, to ona musi już zabierać słuchacza w ten świat, który będzie inny niż ten, co dookoła nas otacza. Ja dbam bardzo o to, żeby ludzie przeżyli koncert holistycznie, żeby nie tylko słuchowo odbierali go, ale też wizualnie, żeby dosłownie mieli doświadczenie przeniesienia się w czasie i przestrzeni gdzieś w jakąś sferę zupełnie nową. Mam takie szczęście, że mój menadżer fascynuje się właśnie tworzeniem scenografii i robimy to wspólnie. Generalnie mam teraz taki team ludzi, którym się chce, którzy nie widzą żadnych przeszkód w tworzeniu, w podejmowaniu wyzwań i wdrażaniu ich w rzeczywistość, więc cieszę się, że tutaj też wozimy nasze niebo ze sobą przy okazji tego śnienia.
Zabierz mnie tam, gdzie twój początek.
Zawsze lubię tutaj grać na Śląsku. Mam wrażenie, że ludzie tutaj są bardziej wrażliwi, tacy bardziej nie zabawowi, tylko wrażliwi właśnie, czyli bardziej wrażliwi na słowo, na bardziej wysublimowany dźwięk. Nie wiem, z czego to wynika, może właśnie z aury, może z krajobrazów, które tutaj są dookoła, że zdecydowanie się to wyczuwa, że ta publiczność jest inna. Moja ulubiona. Nie to, że mówię zawsze, jak gdzieś pojadę, że tak jest, ale to jest prawda i nawet jak graliśmy z Johnem, zawsze uwielbialiśmy tu wracać na Śląsk. Jest specyficzny rodzaj odbiorcy.
Gdzie kończą się zasłony, tam zaczynasz się ty.
Kochani widzowie, mieszkańcy Chorzowa, chciałabym Was bardzo serdecznie pozdrowić przede wszystkim i tak, zachęcić do wysłuchania, jeśli nie kupienia, to gdzieś w streamingu może posłuchania płyty Śnienie, na której znajdziecie 11 bajek dla dorosłych, opowieści o życiu, śmierci, o tym, co ważne, o tym, co piękne, o tym, co niedostępne i o tym, co w zasięgu naszych rąk.
Teraz, gdy zbieram owoce z drzew, gdy do słońca wychylam twarz, skąd ten w sercu lęk? Czy to jeszcze ja?